Tak, to będzie pierwszy w ogóle od początku kanału Leszka wartościowy film. Otóż
Ty powiedz lepiej, co robisz.
wkładamy tytoń do cybucha.
To się nazywa cybuch?
Tak, ten element to się nazywa cybuch.
A tutaj masz w ręce tytoń?
To jest tytoń,
I czemu on jest w takim dziwnym jakimś papierku?
ponieważ jest wilgotny, gdyż jest nasączony melasą smakową.
O jakim smaku?
O smaku akurat w tym przypadku cynamonu.
Dobre to?
Najlepszy. Jak przyjeżdżają koledzy z Warszawy, to zawsze częstuję tylko najlepszy. Następnie potrzebujemy sreberko, które akurat mamy przygotowane i nie musimy go znowu robić.
Czemu ono ma takie dziwne dziurki?
Takie sreberko można zakupić w sklepie, ale można też wykonać je samemu w domu. Wystarczy wziąć sreberko, zgiąć je dwa razy, tak aby były cztery warstwy, nałożyć na cybuch i ostrym narzędziem wykonać dziurki.
Mhm.
Ale mamy już przygotowane wcześniej, więc nie musimy sobie zaprzątać tym głowy. Teraz najważniejsza część. Mamy takie węgielki. Może nie będę pokazywał firmy, ale każdy wie, że są z Karbopolu.
<laughs>
Tylko oni robią dobre węgielki w Polsce do sziszy. I do kadzideł.
Dlaczego one są z dziurką?
Taka dziurka, która jest tutaj oto, zapewnia lepszy przepływ powietrza, kiedy będziemy zaciągać sziszę przez ten oto wspaniały wąż.
Mhm. Mhm.
I generalnie wszystko, co z dziurką, jest fajne. Następnie bierzemy szczypce, gdyż temperatura, która się tutaj wytworzy,
Mhm.
wynosi około 250 stopni Celsjusza. Dlatego właśnie trzymanie w rękach nie jest wskazane.
Mhm.
Bierzemy taką zapalniczkę, z Żabki najlepiej. Oni mają najlepsze zapalniczki. I uwaga, teraz będzie najważniejszy moment. Bez tego elementu nie da się palić sziszy.
Nie da się rozpalić sziszy.
<laughs> Naprawdę, no nie da się.
I co, już?
I teraz substancja samorozpalająca, która jest w węglu, wypala się, rozpalając tym samym węgiel. Towarzyszy temu niemiły odór, którego oczywiście nie czujecie, gdyż oglądacie to na kanale leszek.onair.pl. Węgiel jest już prawie rozpalony.
Teraz trzeba tylko trochę podmuchać. I teraz taki oto rozpalony węgielek kładziemy tutaj. Zakrywamy kominem, ażeby temperatura była wyższa i utrzymywała się. I ciągniemy.
Daleko jeszcze? A teraz?
Najtrudniejszy jest moment rozpalania, ponieważ trzeba bardzo mocno ciągnąć.
A tutaj w tym baniaku to jest taka zwykła woda?
Nie, to jest specjalna gliwicka woda. Prosto z wodociągu. Jeżeli dym jest zbyt mocny lub drażni gardło, możemy podnieść komin. Dzięki temu obniży się temperatura tutaj i być może dym stanie się łagodniejszy. Jeżeli to nie pomoże i dojdzie do tego, że tytoń zamiast prażyć się pod folią będzie się palił, można przedmuchać sziszę, dmuchając w wąż. I następnie przesuwając węgielek na przykład na przeciwległy skraj cybucha. Nasza shisha pali się znakomicie, gdyż rozpalałem ją ja. Dlatego też możemy spokojnie położyć komin i cieszyć się naszą tradycyjną polską sziszą.
<laughs> Dziękujemy za tą bardzo pouczającą 5-minutową lekcję.
Za tę.
Za tę lekcję.
A tobie jak smakuje shisha?
Jak to mawiają starożytni Polacy, life tastes great.